No to witamy, witamy.
Tak, witamy naszych widzów.
Hanno.
Teraz nagrywamy wiadomości. Hanna Kazahari, jestem gospodynią domową, kocham puszyste kotki i Tomasz Potapczyk.
Tomasz Potapczyk. Ja jestem z wykształcenia fizykiem teoretycznym. Skończyłem fizykę teoretyczną i matematykę. To od razu powiem. No i zajmuję się głównie akcją wojskową Q. No i trochę też robię komedii, satyry w internecie działam. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, ale mi się wydaje, że już większość powinna mnie kojarzyć.
Ostatnio ktoś u mnie na czacie, ja przypomnę, że mam kanał na Telegramie, który się nazywa FAB News Japan i zapraszam na mój Telegram, bo tam są gorące wiadomości zawsze, takie małe fragmenciki tłumaczę, wrzucamy filmiki. No i też, Tomek, wrzucam twoje produkcje. Jeśli Lewiszcze gdzieś poszło i Lewiszcze coś śmiesznego nam przekazuje, to bardzo chętnie wrzucamy, bo chcemy się pośmiać. Zawsze jak się śmiejemy, jeden reptylian chodzi głodny, dlatego się lubimy śmiać.
Tak. A widziałaś moje nagranie o styropianowych dronach?
Tak, i jest ono u mnie na FAB News Japan na Telegramie do ogólnego wglądu dla 11 tysięcy z plusem oglądających. Ale widziałam też twoje nagranie z Andrew, naczelnym sygnalistą, gdzie byłeś bardzo wzburzony. Wrzuciłam to nagranie, bo jest bardzo wartościowe. Byłeś bardzo wzburzony, przeklinałeś i złościłeś się na ludzi, a ja chciałam z tobą dzisiaj porozmawiać o tym, że nie ma sensu się złościć na ludzi. Ogólnie to dyskutowaliśmy, że ten odcinek wiadomości nazwę Akcja przyspiesza, niektórzy zostają w tyle, bo ty się, Tomek, według mnie irytujesz tym, że ludzie nawet z alternatywnych wiadomości, alternatywnych działań, tak, którzy są antysystemowi, że oni zostają w tyle.
Tak.
Ty się tym zdenerwowałeś i myśmy to odebrali, że ty ich krytykujesz po prostu jako złych, a to nie tak było, prawda?
No nie do końca bym określił ich koniecznie jako złych. Tak czy inaczej, irytowało mnie w tej rozmowie z Andrew, naczelnym sygnalistą. Jedno mnie irytowało, że ja mu 5 razy tłumaczyłem pewne rzeczy i on znowu wracał do argumentów, które mu już kilka razy, dosłownie kilka razy wytłumaczyłem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, Skrytykowałem media alternatywne czy ruchy alternatywne za to, że ignorują kompletnie akcję wojskową Q. I to się dzieje w Polsce też, ta akcja wojskowa. Ja daję i ty dajesz zresztą też dowody na to. Ja wiem, że niektóre osoby z mediów alternatywnych, takich większych, nawet obserwują moje konta na Facebooku. Ja to wiem, bo widzę je w sugestiach znajomych. Tak czy inaczej jest cichosza. Cichosza na temat akcji wojskowej, tak jakby ona w ogóle nie istniała. I tutaj mówimy o tych większych czy bardziej znanych osobach w alternatywnych mediach czy w organizacjach alternatywnych. Z jakiegoś powodu oni w ogóle nie podejmują tego tematu. Ja nie wiem dokładnie z jakiego powodu. W każdym razie dla porównania powiem, że w Stanach Zjednoczonych otwarcie się o tym mówi w mediach alternatywnych, czy podcasterzy, czy radia, nawet takie redneckowskie, wiejskie, amerykańskie radia otwarcie mówią, że Trump przeprowadza akcję wojskową. I ja te materiały słyszałem w mediach alternatywnych amerykańskich rok temu, 2 lata temu, pewnie nawet 3 lata temu. Otwarcie się o tym mówi, że w Stanach przeprowadzany jest kontrpucz albo legalny pucz w obronie praw konstytucyjnych. To samo dzieje się w Polsce, bo jest to akcja wojskowa ogólnoświatowa. My dajemy argumenty na to, my dajemy dowody nie wprost, można powiedzieć, dowody poszlakowe, jednak te większe kanały kompletnie to ignorują, sieją dalej strach, dalej z jakiegoś powodu dają siłę tym przestępcom w naszym parlamencie, traktując ich w ogóle, jakby to był prawdziwy rząd z legitymacją konstytucyjną. A my wiemy, że dzisiejsze władze, czy to pisowskie wcześniejsze, czy dzisiejsze PO, czy nawet ten rzekomy prezydent Nawrocki, oni stracili legitymację do rządzenia. Kompletnie stracili legitymację do rządzenia i jest to ignorowane przez te alternatywne media głównego ścieku, jak ich to nazwałem.
No widzisz, bo ty jesteś, dla mnie to jesteś niecierpliwy, nie masz cierpliwości, żeby czekać, aż oni się przebudzą. Z drugiej strony, a ja ich rozumiem, wiesz, ja ich też trochę rozumiem, a poza tym ja widzę świat tak, że każdy z nas jest cząstką puzla, jest taka wielka układanka, każdy z nas jest cząsteczką tej wielkiej układanki, każdy z nas do czegoś pasuje, a do czegoś nie pasuje. Ja jak widzę ludzi, którzy nie są na zbyt wysokim poziomie, nie są na poziomie Q, poziom Q to jest wysoki poziom, to jest 17. poziom wtajemniczenia. Kiedyś w PRL-u nazywało się to, że to jest jakość Q. Najwyższej jakości produkty były oznaczone literą Q. Takie duże Q. No więc to jest najwyższej jakości, informacja najwyższej jakości, informacja pochodząca ze źródła.
Na początku lat 90. też to było, pamiętam.
I teraz musisz zrozumieć, że moje pokolenie, my czerpaliśmy informacje z otaczającego świata fizycznego. Ty czerpiesz informacje ze świata ezoterycznego i ty jesteś przekonany, że dostajesz wiedzę i to jest dla ciebie wiedza i to jest dla ciebie pewnik. Natomiast my chcemy mieć jakieś więcej potwierdzeń, żebyśmy mogli udowodnić nasze twierdzenia, żebyśmy mogli pokazać coś więcej niż tylko moje odczucia wewnętrzne w sercu, tak? Ja w sercu czuję, w którą stronę to wszystko idzie i ja wiem, że mając każdy z nas połączenie ze źródłem, możemy trochę bardziej ukierunkować w tym kierunku, którym chcemy, tak? I mówiąc o tym, pchamy te sprawy w takim kierunku, w jakim my chcemy, żeby one szły. I to, co wychwyciłeś, że jeżeli ktoś, kto jest antysystemowy, ale będzie straszył, a dlaczego straszy? No chce jeszcze objawić, obnażyć, pokazać. Jeszcze chcą ludzie pokazać nam WHO. Ja i ty już się nie zajmujemy WHO. Dla nas WHO przestało już istnieć. W naszym środowisku ono nie istnieje, bo ono jest zaorane de facto. Jeszcze tam jakieś ostatnie podrygi konającej ostrygi wykonuje, ale dla nas to jest nieważne. Ma odcięte wszystkie odnóża, jeszcze tam się trochę rusza jak kurczak z obciętą głową i biega po podwórku, ale dla nas kurczak z obciętą głową nie stanowi zagrożenia, tak? A dla <laughs> niektórych mediów alternatywnych stanowi. Ja uznaję to, że oni są też cząstkami tej naszej układanki i nie chce mi się ich krytykować ani nic z nimi robić, bo zobacz, dla nas, dla mnie, dla ciebie najważniejsze jest, żebyśmy przeszli na wysoki poziom Bo na wysokim poziomie mamy inne możliwości pod każdym względem, i finansowe, i zarobkowe, i spełniania się zawodowego, uczuciowego, wszystko, wszystko, odnoszenie sukcesów. Więc jak ty wchodzisz na wysoki poziom, stajesz się VIP-em, tak? Very important person, czyli stajesz się kimś, komu się wszystko udaje i to nas powinno według mnie interesować, a mnie nie interesują inne puzzle, one gdzieś tam doskoczą, dojdą do tego albo nie dojdą, ale ja widzę, że akcja teraz ostro przyspiesza, bo Vincent Kennedy ostatnio dał, a on jest bardzo blisko Trumpa i jest takim poważnym, rezolutnym, takim rozsądnym i zdroworozsądkowym człowiekiem, Vincent Kennedy.
Mhm.
Właśnie się od dawna zastanawiamy, czy on nie jest John Kennedy Jr., bo on się tak ukrywa, ale był w pierwszej kolejności, razem z Trumpem był wyrzucony z Twittera, kiedy Twitter był w obcych rękach, tak? A teraz już wrócił i na Twittera i tu i tam publikuje. Vincent Kennedy stwierdził, że od poniedziałku, czyli dziś będzie poniedziałek w Stanach, od poniedziałku jego konto zaroi się od wpisów i będzie się po prostu działo na full. I ty to czujesz, że tu się zbliża ostra akcja, a ludzie się jeszcze nie pobudzili i nie zauważyli nawet, że istnieją białe kapelusze. Więc teraz jak będzie ta akcja zapowiadana przez Q, akcja, że będzie to wydarzenie przerażające, czyli wszyscy staną do wojny, do trzeciej wojny światowej, bo Trump powiedział, że dojdzie do takiego zagrożenia. Chodzi o to, że w scenariuszu jest przewidziane, że będziemy udawali, że zaczęliśmy trzecią wojnę światową. To kto się nie obudził, zostaje w tyle i ten ktoś jest narażony na cholerny stres, na ogromną traumę, że jemu się wojna zaczęła. A to są bzdury na resorach, bo myśmy zauważyli przecież, że te drony, twoje lewiszcze obśmiało drony. Lewiszcze uwierzyło w to, że drony ze styropianu to jest poważne zagrożenie ze strony Putina, więc obśmiałeś to. Ja wczoraj nagrywałam z Markiem Skowrońskim w Realu 24 i jest, dam link, jest moja rozmowa na temat dronów z Markiem. Także budzimy się do tego, że jesteśmy wodzeni za nos, że to jest scenariusz, że to jest już tak głupi scenariusz, że on sam sobie zaprzecza. Jest tak totalnie bezdennie głupi, że nikt już sobie w głównym nurcie z tym nie radzi. Zobacz, że wyszedł głównonurtowy tak zwany prezydent. On nie jest moim prezydentem, ale mówiłam wam, że nim sterują białe kapelusze, żebyście na to zwrócili uwagę. Co nie znaczy, wcale nie mówiłam wam, że on z serca i z duszy to robi.
To samo ja mówię.
Absolutnie nie. Do tej pory nasze kukiełki pracowały na rzecz innych mocodawców na rzecz ciemności, a teraz ciemność została pokonana, kto inny przejął te sznurki i kto inny pociąga za sznurki, więc nasz Nawrocki jest pociągany za sznurki przez inne siły w tej chwili, tylko o to chodzi. Nie chodzi o to, że on ma własny rozum. No i on nie umie się wyplątać z tej historii, którą ostatnio wytworzyli, jako element w scenariuszu, tak? Prowokacja dotycząca tego, że Putin na nas nasłał drony. No i Nawrocki ma takie piękne przemówienie, gdzie mówi, że drony z kierunku z Ukrainy przyleciały od Putina z Ukrainy nas atakować, bo Putin zrobił prowokację, że Putin udaje, że to rosyjskie drony i udaje, że on zaatakował Polskę, bo chce wojny Polski z Rosją. Więc, przepraszam, prowokacja to jest fałszywa flaga, czyli ktoś się pod kogoś podszywa. To Putin się tutaj podszywa sam pod siebie, według Nawrockiego, żeby sam ze sobą prowadzić wojnę, a przy tym nasz premier Donald Tusk przecież od dawna wie, że Donald J. Trump jest agentem Rosji. Tak twierdził publicznie, że Donald jest agentem Putina, więc Putin jest agentem Putina, Donald Trump jest agentem Putina. Oficjalna narracja jest taka, że oni są nierząd, czyli oficjalny rząd, uzurpatorzy, którzy udają rząd, są w organizacji NATO. NATO jest głównym państwem NATO są USA i głównie naszym sojusznikiem według marionetek z nierządu jest USA, czyli jesteśmy sojusznikiem USA i USA jest marionetką Putina. Trump jest marionetką Putina, Tulsi Gabbard jest marionetką Putina, Kash Patel jest marionetką Putina, J.D. Vance jest marionetką Putina, Pam Bondi jest marionetką Putina. No co chwila w tych wiadomościach, w ścierwomediach, co chwila są takie jakieś rewelacje. Ja nawet twarzą w twarz stanęłam z dziennikarzem Onetu, który takie rewelacje wypisywał u siebie na Onecie, jak to Tulsi Gabbard i Kash Patel i Trump są marionetkami Putina i jak pracują na rzecz Rosji, po czym jego rząd nagle twierdzi, że USA jest naszym sprzymierzeńcem w wojnie z Putinem i tu się pętla zaciska. To już dochodzimy do debilizmu total. Ty tłumaczysz sobie to tym, że mamy scenariusz przygotowany przez Białe Kapelusze i tak ma właśnie być, bo ludzie mają zobaczyć, ile absurdu, debilizmu, kretynizmu. No absurd za absurdem, absurdem pogania, tak? W słonecznym cieniu, na miękkim kamieniu, stojąc usiadła pewna młoda staruszka i rzekła do pewnego pana, do niskiego pana wysokiego wzrostu, który miał brodę i był bez zarostu. No teraz tak wygląda narracja głównych mediów, nie?
Jeszcze chciałbym się odnieść do tego, że wszyscy to marionetki Putina i on jest takim archetypem tego chłopca do bicia za wszystko, co złe i ma się to wszystko odwrócić tak naprawdę. Mi się wydaje, że Rosja będzie miała dużą rolę w ujawnieniu tego, co się działo na Ukrainie, więc będzie to takie kompletne odwrócenie scenariusza i jednocześnie są to takie w tym trzecim dnie, trzecie dno jest takie, że rzeczywiście te marionetki Putina w cudzysłowie to są elementy akcji wojskowej, w którym Rosja też bierze udział. <laughs> Więc mówienie o tych marionetkach Putina na poziomie trzeciego dna zrozumienia jest nawet częściowo prawdą, bo oni rzeczywiście współpracują w ramach jednej akcji wojskowej. Zresztą był ten doradca Putina ekonomiczny, CEO jakiegoś funduszu rosyjskiego, Kiryl, już nie pamiętam, jak on się nazywał. W każdym razie on na swoich tweetach, na X dosłownie nawiązywał do Q+, udostępniał posty Trumpa, więc wchodzi to na szczebel oficjalny, że tak naprawdę Rosja bierze udział w tej akcji wojskowej. To jest jedno do tego, do czego chciałem się odnieść. Drugie, do czego chciałem się odnieść, <clears throat> to do tych alternatywnych mediów. One funkcjonują tak jak PiS i PO funkcjonują w symbiozie. Jedna jest opozycją do drugiej. Raz rządzi PiS, to opozycją jest PO, raz rządzi PO i opozycją jest PiS. I dla nich jest to takie wygodne, wygodne. Po prostu zamieniają się, ale teraz z czym mamy do czynienia od tych kilku lat, to media, te większe media alternatywne żyją w symbiozie, tak jak PiS i PO żyły w symbiozie opozycji do siebie, to media alternatywne żyją w symbiozie opozycji do systemu. I to wygląda mi, jakby było to wygodne dla tych mediów alternatywnych. My jesteśmy opozycją, my mamy swoje kanały, czy to teraz już na YouTubie, wcześniej na Rumble bardziej się liczyły, czy na Banbai, tak?
I to jest taka wygodna sytuacja walki z tym systemem, ale bez pójścia o krok dalej. I krok dalej jest taki, że po prostu wojsko musi przejąć władzę i przeprowadzić trybunały wojskowe razem z karą główną. I oni nie idą za bardzo w tym kierunku tego następnego kroku, bo są w wygodnej sytuacji, w symbiozie, takiej symbiozie opozycji wobec systemu. I następną.
Nie są w symbiozie, <clears throat> nie są w symbiozie, tylko są uzależnieni, bo jako antysystem ich byt zależy od systemu, tak, żeby być w opozycji do czegoś.
Tak, tak,
No ale zobacz, to ty to widzisz z wyższego poziomu, a ja ci powiem, że na niższym poziomie ja ich błogosławię za to, co robią, ja ich błogosławię za pracę, jaką do tej pory wykonywali w tej trzeciej gęstości. Natomiast uważam, że nie musimy się, wiesz, nie musisz się tak bardzo przejmować, bo bardzo byłeś emocjonalny u Andrew, ale nie musisz być taki emocjonalny.
tak,
Ja błogosławię Justynę Sochę na pewno i chciałabym, żebyś zrozumiał moje podejście do niej, że ona, kiedy do niej się 10-20 kobiet dziennie zgłasza w rozpaczy totalnej, żeby pomóc, bo dzieci mają być ukatrupione eliksirami, no to ona pomaga wtedy, tak? Więc jest zawalona robotą. Była, nie wiem jak dzisiaj, nie wiem, ale było bardzo dużo akcji, bardzo potrzebnych i myśmy się budzili właśnie, budził się mądry Polak po szkodzie, dopiero jak dzieci odniosły straszliwe, straszliwe kalectwo lub umarły, to dopiero się budziliśmy jako Polak po szkodzie, że szczepionki to trucizna.
tak,
Ale trzeba to, słuchaj, nie każdy przyszedł tutaj działać tak jak ty. Ty przyszedłeś działać na wysokim poziomie. Od razu wchodzisz w wysoki poziom, dostajesz informację, wiesz, że jesteś ze źródłem połączony, dostajesz informację ze źródła i wiesz, że to jest wiedza. A to nie jest informacja zaburzona, tylko to jest informacja prawidłowa ze źródła. Natomiast słuchaj, jak my jesteśmy przyzwyczajeni do informacji z trzeciej gęstości, z gazety, z telewizji, nawet z YouTube'a, z mediów alternatywnych, chcemy być tacy materialni, tacy, że wszystko jest mierzalne, to co twierdzimy musi być dowód na to naukowy, że to co twierdzimy ma słuszność, bo ostatnie czasy pokazały nam, że można nami tak manipulować, tak nas oszukać, że zaczynamy się doszukiwać też no, drugiego i trzeciego dna we wszystkim i zaczynamy już w paranoję popadać. Ja bym chciała, żebyśmy gdzieś się zatrzymali na jakimś rzetelnym poziomie, starali się utrzymać. Zobacz, jest Rafał Kędzierski, stara się bardzo utrzymać na rzetelnym poziomie trzeciej gęstości i materialnej, którą może weryfikować i pokazać tą weryfikację. Ja też przeszłam na taki styl, chociaż do mnie też przychodzą wiadomości ze źródła, w którą stronę to wszystko może pójść i ja bardzo się cieszę na różne fajne możliwości, które się otwierają przed nami, ale nie wściekam się. Czasem się wściekam na kogoś, komu mówię, bo na moim kanale słucha po 5 razy, po 10 razy, po 10 tysięcy razy słucha tego, co mówię, a nie słyszy. Jednym uchem wpuszcza, drugim wypuszcza. Tak jak ty miałeś z Andrew, nie? Ty tłumaczysz, czym jest plan, czym są białe kapelusze, w którą stronę to idzie. Dlaczego my to tłumaczymy? Dlatego, że jak ktoś to zrozumie, że to jest scenariusz, oglądamy film, a Trump mówi, weź sobie ten kubełek popcornu, siedź spokojnie, nie wchodź w emocje i oglądaj to. Bo my nie wiemy, nie umiemy zweryfikować, czy dana sytuacja była naprawdę, ile strzelanin się w Stanach wydarzyło, które były sfingowane totalnie jako fałszywa flaga. Ja wspominałam wczoraj w programie w Realu 24 atak na radiostację gliwicką. Fałszywa flaga, że niby Polacy napadli na radiostację gliwicką, została rozdmuchana po całej Europie jako fakt. Potem mamy ostatnio zabójstwo Charlie Kirk, takiego pięknego, młodego człowieka, który był aktywistą, znany z dobroci, inteligencji i tego, że zawsze kulturalnie i z klasą umiał zbić argumenty lewactwa. No ale to, co się dzieje, jest tyle fałszywych wydarzeń, że dostajemy już obłędu, popadamy w paranoję i może, słuchaj, jeżeli Justyna Socha nie chce słyszeć o białych kapeluszach lub Marcin Rola nie chce słyszeć o białych kapeluszach, czy ktokolwiek, komu tam starałeś się zaprezentować białe kapelusze, oni nie chcą też popaść w paranoję, bo łatwo popaść w paranoję. Alex Jones ma postawione zarzuty i ma mieć tam, nie wiem, 1,3 miliarda dolarów kary zapłacić, czyli po prostu <laughs> chcą go do więzienia na dożywocie wsadzić, za to, że powiedział, że gdzie to było, w którejś ze szkół, gdzie była strzelanina, że tam nie zginęły żadne dzieci, że to było sfingowane. I teraz rodzice tych dzieci go skarżą, bo oni się czują dotknięci. To samo z Charlie Kirk mi się też nie podoba, jeżeli ktoś wpada w paranoję, że absolutnie na pewno to było sfingowane i Charlie Kirk żyje, chociaż jego żona i dzieci są w żałobie.
I ja nie chcę popadać w paranoję, że ja absolutnie wiem, że Charlie Kirk żyje i to było sfingowane, dlatego że jeśli ja nie mam dowodów, to ja to coś, ja czuję, czy jest tak, czy czuję, czy jest inaczej. Ale jeżeli ja się mylę, bo przecież my się możemy mylić, tak? Dajmy sobie tą możliwość, że się mylimy. Jeśli się mylę, to nie chciałabym robić przykrości jego żonie i dzieciom, jego rodzinie, jego przyjaciołom, którzy teraz są w żałobie, bo on zginął, a ja zacznę trzepać, że on żyje i oni są kłamcami, że są w żałobie. A nuż widelec, to jest prawda, że on został zastrzelony, więc ja nie chciałabym tak deptać wszystkiego i myślę, że tutaj Justyna Socha czy Marcin Rola się starają utrzymać równowagę swoją i jeszcze nie weszli na taki poziom świadomości, gdzie oni to czują.